Zehra wciąż źle się czuje. Ale zaczęłą podejrzewać, że żona Omera jest w ciąży. W dwudziestym szóstym odcinku Więźnia Miłości Omer zabiera Zehrę na kolejną wizytę u lekarza. Sprawdź, co wydarzy się w dwudziestym szóstym odcinku serialu Więzień Miłości. Zehra, Hazal Subasi, źle się czuje po tym, jak wybuchł pożar w magazynie, w którym zamknął ją Omer, Erkan Merit. Po powrocie do domu, widząc dolegliwości Ziri, Ale Ezgi Baran, zaczęła podejrzewać, że żona Omera jest w ciąży. W dwudziestym szóstym odcinku serialu Więzień Miłości rodzina Selima, Ali Koban, przenosi się do domu Betona. Sevim, Nursat Buker, wciąż jest pogrążona w szoku. Zehra ma jechać do lekarza na kolejną kroplówkę. Kiedy Asia dowiaduje się o tym, zaczyna się martwić, że tak jak poprzednio Zehra długo nie będzie wracać. Żeby uspokoić dziewczynkę, Omer i Zehra zabierają ją ze sobą. Ale nabiera pewności, że Zehra jest w ciąży. Postanawia, że nie dopuści do tego, aby dziecko się urodziło. Tymczasem, lekarz mówi Omerowi, że Zehra musi mieć dużo spokoju, dobrze się odżywiać i nie przemęczać się. Po wyjściu z przychodni, cała trójka udaje się na spacer. Nagle mała Asia potyka się i upada, skarżąc się na ból kolana. Zehra i Omer od razu podbiegają.